Ruszyły! Prowadzi Estarion, blisko Minas Tirith, ale konie galopują mocno, mocno zgrupowane. Za chwilę wyjście na przeciwległą prostą. Estarion na czele, Wielka Dalena. Następnie blisko tam jest Minas Tirith, na ostatniej pozycji Piaget. Prowadzi Estarion, Wielka Dalena oraz Adasz. Dalej Ernest, Horacy, Minas Tirith i na ostatniej pozycji nadal galopuje Piaget. tysiąc sześćset metrów do celownika. Porobiły się niewielkie odstępy pomiędzy końmi. Estarion nadal na czele, na drugiej, trzeciej pozycji dwa konie galopują prawie łeb w łeb. To jest Wielka Dalena, choć już w tej chwili jest samodzielnie na drugiej pozycji. Na trzeciej Adasz, a tamta taka kupa koni, trzy konie razem bardzo, bardzo blisko siebie. Minas Tirith razem yy, Horacy, na ostatniej pozycji galopuje nadal Piaget. Do celownika zostało jeszcze jakieś tysiąc sto metrów i na czele nadal jest Estarion, po zewnętrznej Adasz, przy bandzie Wielka Dalena, Minas Tirith, Horacy, Ernest i na ostatniej pozycji Piaget, siedemset metrów do celownika. Estarion, Wielka Dalena razem, blisko siebie. Adasz, Minas Tirith, Estarion, Wielka Dalena na trzeciej, drugiej pozycji razem, bardzo blisko siebie. Horacy tam poprawił mocno. I za chwilę wyjście na końcową prostą. I wyprowadza Estarion. O, daleko od bandy, zyskała na tym wiele metrów Wielka Dalena i ona jest na czele. Wielka Dalena, Ernest na drugi, rozpoczyna finisz Minas Tirith oraz Adasz. Adasz fantastycznie, ale jak przyspieszył i jest już na pierwszej pozycji Adasz, a tam trwa tylko walka o drugie miejsce. Horacy się rozpędza i w tej chwili jest na drugiej pozycji. Minas Tirith jest na trzeciej, ale ta druga pozycja jest tam jeszcze, jest w tej chwili zdecydowanie jest Horacy na drugiej pozycji. Adasz za chwilę minie celownik jako pierwszy. Horacy, Minas Tirith, Piaget, Ernest, Wielka Dalena i Estarion.